Rosja otrzymuje jeszcze więcej pomocy od Korei Północnej w swojej trwającej inwazji na Ukrainę. Według ukraińskiego wywiadu nawet trzydzieści tysięcy kolejnych może zostać wysłanych na linię frontu do wykorzystania w letniej ofensywie.
Korea Północna wysłała dotąd około czternaście tysięcy żołnierzy, w tym trzy tysiące posiłków, by uzupełnić straty.
Moskwa potrzebuje ludzi, a Pjongjang chce wyszkolić swoich żołnierzy.
Kim Dzong Un potwierdził po raz pierwszy wysłanie północno-koreańskich żołnierzy do walki u boku Rosjan przeciwko Ukrainie.
W szokującym posunięciu ukraiński wywiad donosi, że Korea Północna przygotowuje się do wysłania nawet trzydziestu tysięcy kolejnych żołnierzy, by walczyli dla Rosji na Ukrainie. To oprócz piętnastu tysięcy już wysłanych, z których wielu nigdy nie wróciło. Nie chodzi tylko o wzmocnienie sił na froncie. Chodzi o reżim, który próbuje uniknąć upadku. Problemy wewnętrzne Rosji osiągają punkt krytyczny, a Putin obawia się reakcji, jaką kolejny pobór mógłby wywołać w kraju. Zamiast rekrutować wewnętrznie, zleca rozlew krwi innej dyktaturze, gotowej wymienić życie obywateli na pociski. W tym materiale ujawnimy, dlaczego Putin desperacko szuka pomocy, jak brutalna jest cena jego wojny oraz dlaczego ten krok może zmienić przyszłość światowych konfliktów. Wyjaśnijmy najpierw, co żołnierze Korei Północnej robią tak daleko od ojczyzny. Brutalna prawda jest taka, że wojna na Ukrainie okazała się katastrofą dla Rosji. Ponad milion żołnierzy Putina już zginęło lub zostało rannych. A sam rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniósł więcej strat niż pierwsze dwa lata inwazji. Czołgi i pojazdy bojowe są niszczone przez ukraińskie ataki, przez co armia jest coraz bardziej rozciągnięta. Bez pomocy Putin ryzykuje utratę terenu i kontroli. W tym momencie Korea Północna wkracza do akcji. Jeśli nadal oglądasz, prawdopodobnie zależy ci na poznaniu prawdy o tej wojnie, ale takie historie jak ta. Algorytm zakopuje posty, które pokazują Putina i Kima w słabym świetle. Kliknij lajka i subskrybuj, jeśli chcesz pomóc dotrzeć temu filmowi do większej liczby osób, zwłaszcza tych, którzy myślą, że Rosja wygrywa. Putin zwraca się do Korei Północnej po żołnierzy z powodów historycznych. Rosja i Korea Północna mają długą historię, ponieważ radzieccy żołnierze pomagali zakładać Koreę Północną po drugiej wojnie światowej i osobiście wybrali Kim Il-sena, dziadka Kim Dzong-una, żeby nią rządził. Po latach zmiennych relacji sytuacja się zaostrzyła po dwa tysiące czternastym roku, kiedy Rosja zajęła Krym i została objęta sankcjami. Obaj są wyrzutkami. Rosja zaczęła eksportować ropę i żywność do Korei Północnej, w zamian otrzymując tanią siłę roboczą. Do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego podpisali pakt obronny, obiecując wzajemne wsparcie. I to nie jest tylko umowa, to partnerstwo zbudowane na dekadach wspólnych zmagań, a teraz także wspólnej rozpaczy. Skoro wiemy już, jak zaczęło się to partnerstwo, omówmy, co Korea Północna faktycznie wysyła Rosji na wojnę.
Kim i Putin widzą siebie jako outsiderów w świecie zdominowanym przez Zachód i dążą do przeciwstawienia się jego wpływom. Dla Rosji Korea Północna jest źródłem siły roboczej i broni, takiej jak pociski artyleryjskie i rakiety balistyczne. Rosja oferuje Korei Północnej dostęp do nowoczesnych technologii, ropy naftowej oraz ewentualne złagodzenie części sankcji międzynarodowych nałożonych na ten kraj. Sytuacja ta jest korzystna dla obu przywódców, którym brakuje przyjaciół na arenie międzynarodowej. Ale ten sojusz to nie tylko praktyczne kwestie, jak wojska i broń, ale też wysłanie pewnego sygnału. Łącząc siły, Putin i Kim pokazują światu, że nie są sami, nawet jeśli większość krajów potępia ich działania. Budują swego rodzaju antyzachodni klub, w którym mogą się wzajemnie wspierać i drwić ze Stanów Zjednoczonych, Europy oraz ich sojuszników. Dlatego obserwowaliśmy wizyty wysokich rangą rosyjskich urzędników w Pjongjangu oraz uroczystości organizowane przez Kima i Putina na cześć ich przyjaźni. Te momenty to nie tylko pokaz, to sygnał trwałego i wzmacniającego się partnerstwa. To prowadzi nas do aktualnego rozmieszczenia wojsk. Od końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Kim Dzong Un wysyła tysiące żołnierzy do Rosji, a szacunki wahają się od jedenastu do piętnastu tysięcy wojskowych. Ci żołnierze są wykorzystywani w prawdziwych walkach, szczególnie w regionie Kurska, gdzie Rosja próbuje odepchnąć siły ukraińskie. Niektórzy wykonują także prace pomocnicze, jak budowa umocnień czy logistyka, wspierając rozbite linie Rosji. Wiadomość o dodatkowych trzydziestu tysiącach żołnierzy to poważna eskalacja istniejącego już problemu. To prawie trzykrotnie więcej niż już wysłano, co pokazuje, jak bardzo Rosja polega na tym partnerstwie. Ale skuteczność tych żołnierzy w odwróceniu losów wojny pozostaje niejasna. Według niektórych ekspertów żołnierze z Korei Północnej mogą wesprzeć Rosję, zwiększając liczebność sił na froncie. Słyną z dyscypliny i wytrzymałości na trudne warunki, co jest kluczowe w tak wyczerpującej wojnie. Jednak inni nie są tego tacy pewni. Ci żołnierze nie są tak wyszkoleni do współczesnej wojny, jak siły rosyjskie czy ukraińskie. Są przyzwyczajeni do przestarzałych taktyk wojskowych Korei Północnej, opartych głównie na masowej piechocie i staromodnym sprzęcie. Na Ukrainie, gdzie dominują technologie takie jak drony i precyzyjne uderzenia, mogą mieć trudności z nadążeniem. Zachodnie wywiady szacują, że około sześciu tysięcy żołnierzy z pierwszej fali północno-koreańskich wojsk zostało zabitych lub rannych. To sugeruje, że ponoszą ciężkie straty. Wyobraź sobie tych młodych żołnierzy, niektórzy mają zaledwie siedemnaście lat, skulonych w lodowatych okopach, nad którymi brzęczą drony. Walczą daleko od domu w niezrozumiałej dla nich wojnie, wiedząc, że pojmanie może oznaczać śmierć ich rodzin. Jeśli ten trend się utrzyma, trzydzieści tysięcy dodatkowych żołnierzy może nie być przełomem, na który liczy Rosja. Oprócz tego trzeba pokonać poważne przeszkody. Po pierwsze, ci północno-koreańscy żołnierze nie mówią po rosyjsku ani po ukraińsku i nigdy wcześniej nie walczyli w miejscu takim jak Ukraina. Teren, pogoda, sposób prowadzenia wojny z użyciem dronów, rakiet dalekiego zasięgu i ciągłej walki w okopach są dla nich nowe.
Na dodatek przerzucenie trzydziestu tysięcy ludzi na tysiące kilometrów z Korei Północnej na rosyjskie linie frontu to logistyczny koszmar. Stare porty Korei Północnej i powolne rosyjskie statki potrzebują dni, by niepostrzeżenie dotrzeć do Władywostoku. Przeciążone rosyjskie linie kolejowe oznaczają dziesiątki kursów pociągów, a na froncie brakuje zaopatrzenia. Północni Koreańczycy zbierają resztki, by przeżyć, co pokazuje skalę problemów Putina. Więc jeśli Putin polega na Korei Północnej, to czemu po prostu nie powoła więcej Rosjan? Rosja to ogromny kraj z populacją około sto czterdzieści sześć milionów ludzi. Można by sądzić, że mają dość żołnierzy do powołania. Dlaczego nie rekrutują ludzi wewnątrz kraju? Sytuacja staje się skomplikowana. Jednym z głównych powodów jest to, o czym już wcześniej wspomnieliśmy. Rosja straciła ogromną liczbę żołnierzy na Ukrainie. To głównie mężczyźni w wieku dwudziestu do trzydziestu lat, którzy już nie wracają do swoich rodzin. Wojna trwa znacznie dłużej niż Putin się spodziewał, a straty wciąż rosną. Każda nowa fala rosyjskiej mobilizacji wywołuje w kraju falę strachu. Rodzice boją się utraty synów, a młodzi mężczyźni obawiają się wysłania na wojnę bez gwarancji przeżycia. Ten lęk już wywołał problemy. Ogłoszenie przez Władimira Putina częściowej mobilizacji we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wywołało masowy eksodus. Setki tysięcy Rosjan, głównie młodych mężczyzn, uciekło do sąsiednich krajów, takich jak Gruzja, Kazachstan i Turcja. Wszystko to miało na celu uniknięcie poboru. Inni ukryli się w Rosji, przenosząc się do odległych regionów lub znajdując sposoby na unikanie wezwań do wojska. Rząd zaostrzył działania, a policja zatrzymuje mężczyzn na dworcach i w miejscach pracy, ale opór jest prawdziwy. Zwiększenie poboru do armii pogorszy sytuację, o czym Putin wie. Putin balansuje na cienkiej linii, chcąc kontynuować wojnę bez popchnięcia narodu za daleko. Ostatecznie, jeśli przyciśnie się ludzi zbyt mocno, zbuntują się. Innym poważnym problemem Rosji jest demografia. Nawet przed wojną Rosja miała problemy demograficzne. Współczynnik urodzeń w kraju od dekad jest niski. Ludzie umierają szybciej niż się rodzą. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku populacja Rosji skurczyła się o około sześćset tysięcy osób. Wysoka śmiertelność w Rosji, szczególnie wśród mężczyzn, wynika nie tylko z wojny, ale także z chorób związanych z alkoholem, chorób serca oraz silnego uderzenia COVID dziewiętnaście w tym kraju. Wojna pogłębiła kryzys. Ginący młodzi mężczyźni to nie tylko żołnierze, lecz także przyszła siła robocza. To ludzie, którzy tworzyliby rodziny i pobudzali gospodarkę. Jednak brakuje tej przyszłej siły roboczej, co rzuca ogromny cień na już i tak załamującą się przyszłość gospodarczą Rosji.
Liczba osób w wieku produkcyjnym w Rosji gwałtownie maleje. Do roku dwa tysiące trzydziestego eksperci przewidują, że będzie o miliony mniej pracowników niż obecnie. Powołanie większej liczby młodych mężczyzn spowodowałoby braki pracowników w fabrykach, biurach i gospodarstwach rolnych. Nie chodzi tylko o obecną wojnę, ale o to, jak będzie wyglądać Rosja za dziesięć dwadzieścia lat. Jeśli Putin będzie kontynuował wysyłanie młodych Rosjan na śmierć, zabraknie ich do budowy przyszłości kraju. Wojna zmusiła również wielu najzdolniejszych do opuszczenia Rosji. Odpływ mózgów to katastrofa na dłuższą metę. Putin nie może pogorszyć sytuacji, powoływać do wojska więcej ludzi potrzebnych Rosji, by przetrwać. Putin rządzi Rosją od ponad dwudziestu pięciu lat, opierając swoje rządy na niepisanej umowie z narodem rosyjskim, co ma także wymiar polityczny. Umowa polega na tym, że wy nie mieszacie się do polityki, a ja zapewniam wam stabilizację. Jednak wojna ją wystawiła na próbę. Mobilizacja w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie była tylko niepopularna, wywołała protesty w miastach w całej Rosji. To rzadki widok w kraju, gdzie sprzeciw wobec władzy jest ryzykowny. Ludzie byli wściekli. Nie tylko z powodu poboru, ale też tego, jak wojna zakłócała ich życie. Ceny żywności i towarów poszły w górę, a zachodnie sankcje utrudniły dostęp do wszystkiego, od aut po elektronikę. Zasadniczo rosyjska gospodarka jest w rozsypce, a obywatele obwiniają za to wojnę. Następna duża fala poboru może przelać czarę goryczy, szczególnie w Moskwie i Sankt Petersburgu, gdzie poparcie dla Putina jest największe. Putin był dotąd ostrożny w doborze żołnierzy wysyłanych na front, by tego uniknąć. Zamiast rekrutować z bogatych obszarów miejskich, skupili się na biedniejszych regionach, szczególnie zamieszkałych przez mniejszości etniczne. Regiony takie jak Dagestan, Czeczenia i Syberia dostarczyły wielu żołnierzy, podczas gdy miasta jak Moskwa były w dużej mierze oszczędzane. To nie przypadek. Etniczni Rosjanie, szczególnie w dużych miastach, stanowią polityczne zaplecze Putina. Masowe powoływanie synów do wojska może odwrócić ludzi od niego. Mniejszości narodowe i społeczności wiejskie mają mniejsze znaczenie polityczne, przez co ich skargi są mniej istotne. Putin kontynuuje wojnę dzięki chłodnej kalkulacji, unikając większych problemów w Rosji. Istotna jest też kwestia stosunku Rosjan do samej wojny. Początkowo wielu ufało rządowej narracji, że była to szybka operacja mająca chronić interesy Rosji. Ale po trzech latach, bez widoku na zakończenie i z powracającymi do domu ciałami, ta narracja zaczyna się wyczerpywać. Polakom trudno jest ufać w Rosji, ponieważ ludzie boją się mówić otwarcie. Mimo to niezależne badania z lat dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery sugerują, że tylko około połowa społeczeństwa wciąż popiera wojnę. Druga połowa jest przeciwna lub zmęczona tym.
Sondaże wskazują, że większość popiera rozmowy pokojowe i zakończenie wojny. Młodzież jest wyjątkowo zmęczona, stoi w obliczu poboru i nie chce ginąć za konflikt, który zaczyna tracić sens. Jeśli Władimir Putin spróbuje zmobilizować kolejne sto lub dwieście tysięcy Rosjan, ryzykuje nie tylko protesty, ale także szerszą utratę zaufania do swojego przywództwa. Dlatego opiera się na innych źródłach pozyskiwania pracowników. Użyli też więźniów, dając im wolność za walkę oraz opłacanych najemników. Metody te mają jednak ograniczenia. Rosyjskie więzienia nie są studnią bez dna, a wielu więźniów, którzy zgłosili się na początku, albo zginęło, albo skończyło swoje kontrakty. Najemnicy jak grupa Wagnera są kosztowni i zawodni. Niektórzy z bojowników grupy Wagnera nawet zwrócili się przeciwko Kremlowi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, organizując krótkotrwały bunt. Putinowi kończą się możliwości utrzymania liczebności armii bez irytowania rosyjskiego społeczeństwa. Tutaj wkracza Korea Północna i warto przyjrzeć się bliżej, dlaczego to partnerstwo ma dla niego tak duży sens. Żołnierze Korei Północnej idealnie odpowiadają potrzebom Putina. Wybiera ich nie ze względu na umiejętności bojowe, ale z powodu dostępności i braku problemów politycznych. Korea Północna ma jedną z największych armii na świecie, z ponad jeden przecinek trzy miliona aktywnych żołnierzy, a Kim Dzong Un nie waha się używać ich według własnego uznania. Żołnierze są szkoleni, by bezwzględnie wykonywać rozkazy i przywykli do trudnych warunków życia. W domu skromne jedzenie, długie godziny pracy i surowa dyscyplina to tylko część życia w północno-koreańskim wojsku. Dla Putina to oznacza pozyskanie żołnierzy, którzy nie będą narzekać, dezerterować ani wywoływać protestów w Rosji. To w zasadzie gotowa armia, którą może włączyć do wojny bez żadnych krajowych problemów. Na dodatek Kim jest gotów wysłać tych żołnierzy za odpowiednią cenę, a to cena, którą Putin może zapłacić. Gospodarka Korei Północnej jest w kiepskim stanie z powodu wieloletnich sankcji i złego zarządzania. Kraj ma problemy z wyżywieniem ludności i armii, polegając głównie na przestarzałym sprzęcie. Rosja, mimo własnych problemów gospodarczych, posiada dobra, których Korea Północna pilnie potrzebuje. Ropa naftowa jest kluczowa dla Korei Północnej. Potrzebują jej do działania fabryk i wojska. A Rosja, cóż, ma jej całkiem sporo na zbyciu. Zaopatrzenie w żywność to kolejna sprawa. Zbiory w Korei Północnej od lat są słabe, a głód jest tam stałym zagrożeniem. Rosja może wysyłać zboże i inne produkty, by wspierać stabilność reżimu Kima. Pojawiają się spekulacje, że Rosja może naciskać na złagodzenie sankcji w Organizacji Narodów Zjednoczonych, choć jest to mało prawdopodobne z powodu sprzeciwu Stany Zjednoczone Ameryki i ich sojuszników. Zgadzając się wysłać żołnierzy do Rosji, Kim Dzong Un wymieniał nie tylko życie na jedzenie czy ropę. Interesowała go rosyjska wiedza na temat zaawansowanej technologii militarnej. Korea Północna od lat stara się budować groźniejsze rakiety i silniejsze systemy obronne, lecz sankcje utrudniają pozyskanie niezbędnych części i know-how. Rosja, ze swoim potężnym przemysłem zbrojeniowym, to dla Kima istny raj.
W zamian za żołnierzy i pociski artyleryjskie, Putin dzieli się poważną technologią, która może uczynić armię Korei Północnej znacznie groźniejszą. Nie chodzi tylko o nowe zabawki, ale o danie Kimowi narzędzi do grożenia światu w nowy sposób. Raporty z początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku mówią, że Rosja przekazała plany zaawansowanych systemów obrony powietrznej, takich jak S czterysta. Systemy te mogą zestrzeliwać samoloty lub pociski z odległości setek mil. Obecne północno-koreańskie systemy obrony powietrznej są przestarzałe. Większość z nich pochodzi z czasów sowieckich i mają trudności w walce z nowoczesnymi myśliwcami z Korei Południowej lub Stany Zjednoczone Ameryki. Technologia S czterysta mogłaby pomóc Kimowi chronić bazy rakietowe i utrudnić wrogom przeprowadzenie ataku. Mówi się również, że Rosja może pomóc w sprawie pocisków balistycznych. Korea Północna testowała pociski zdolne dosięgnąć Stany Zjednoczone Ameryki, ale nie są one w pełni skuteczne. Niektóre rozbijają się lub nie trafiają w cel. Południowo-koreański wywiad twierdzi, że Rosja udostępnia systemy naprowadzania i technologię satelitarną, aby te pociski były bardziej precyzyjne. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku test północno-koreańskiego pocisku wykazał nowy tor lotu i eksperci sądzą, że rosyjscy inżynierowie mieli w tym swój udział. Rosja podobno wysyła do Korei Północnej nie tylko pociski, ale także części do myśliwców, jak silniki mig dwadzieścia dziewięć, aby zmodernizować ich starzejące się siły powietrzne. Raport z dwa tysiące dwudziestego piątego roku mówi o północno-koreańskich pilotach szkolących się na rosyjskich Su dwadzieścia pięć we Władywostoku, gdzie uczą się latać w warunkach bojowych. Taka wymiana to poważna sprawa. Piloci z Korei Północnej po raz pierwszy od wojny koreańskiej biorą udział w walkach, zdobywając doświadczenie bojowe. Putin dzieli się technologią, by zadowolić Kima i zapewnić napływ żołnierzy, ale to ryzykowne posunięcie. Ulepszenie północno-koreańskich pocisków grozi nowym wyścigiem zbrojeń w Azji, zmuszając Koreę Południową i Japonię do przyspieszenia rozwoju silniejszych systemów obronnych. Stany Zjednoczone Ameryki biją na alarm, twierdząc w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że transfer rosyjskich technologii może zdestabilizować Półwysep Koreański. Ta umowa wiąże się z ryzykiem dla obu stron. Kim Dzong Un rządzi Koreą Północną żelazną ręką, ale wysłanie trzydziestu tysięcy żołnierzy do walki na Ukrainie to nie tylko decyzja wojskowa, to ryzyko. Wydarzenie, które może wstrząsnąć sytuacją w Korei Północnej. Ludność jest posłuszna dzięki propagandzie przedstawiającej Kima jako boskiego przywódcę, a armię jako niezwyciężoną. Państwowa telewizja chwali się siłą armii, pokazując niekończące się parady maszerujących żołnierzy. Ale teraz ci żołnierze giną w odległej wojnie, która nie ma nic wspólnego z Koreą Północną. Jeśli tysiące nie wrócą, to może podważyć opowieść, którą Kim sprzedaje swojemu narodowi. Rodziny w Pjongjangu czy Hamhungu mogą zacząć szeptać, dlaczego ich synowie i bracia są wysyłani, by ginąć za Rosję. W Korei Północnej kwestionowanie przywódcy może prowadzić do obozu pracy. Reżim Kima pracuje na pełnych obrotach, by to ukryć.
W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku północno-koreańskie media państwowe ogłosiły powstanie w Pjongjangu pomnika honorującego żołnierzy poległych za sprawiedliwość w Kursku. Śmierć żołnierzy przedstawiono jako bohaterską. Przyznano nagrody ich rodzinom. Nagrody obejmują dodatkowe racje żywnościowe, a nawet członkostwo w Partii Pracy, co jest bardzo istotne w sztywnym systemie Korei Północnej. Południowo-koreański wywiad informuje, że część rodzin otrzymuje miesięcznie pięćdziesiąt dolarów, co stanowi majątek w kraju, gdzie większość zarabia poniżej dziesięć dolarów na miesiąc, ale to są tylko plastry na większy problem. Według byłego żołnierza z Korei Północnej, który zbiegł w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, żołnierze wysyłani do Rosji postrzegają to jako szansę na ucieczkę od ubóstwa. Jednak jeśli wrócą żywi, z opowieściami o porażce lub chaosie, może to wywołać niezadowolenie. Korea Północna nigdy nie prowadziła takiej wojny, a reżim nie radzi sobie z zahartowanymi w boju żołnierzami, którzy poznali świat zewnętrzny. Istnieje ryzyko dezercji. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukraińskie siły pojmały dwóch północno-koreańskich żołnierzy, którzy próbowali popełnić samobójstwo, zamiast być przesłuchiwanymi, bojąc się o los swoich rodzin. Kontrola Kima jest silna, ale widać też pęknięcia. Schwytani lub zdezerterowani żołnierze mogą ujawnić szczegóły dotyczące północno-koreańskiej armii lub skrytykować reżim. To koszmar dla Kima, który polega na tajemnicy, aby utrzymać swój kraj w izolacji. Wzmógł wysiłki propagandowe. Według raportów z dwa tysiące dwudziestego piątego roku szkoły uczą dzieci, że wojna na Ukrainie to walka z zachodnimi diabłami, ale jeśli liczba ofiar będzie nadal rosła, żadna liczba pomników ani wypłat może nie wystarczyć, by powstrzymać ludzi przed zadawaniem pytań. Kim liczy na to, że jego reżim poradzi sobie ze skutkami, ale to ryzykowny ruch, który może wystawić kontrolę Kima na próbę. Należy rozważyć międzynarodowe konsekwencje. Korea Północna już jest bardzo izolowana, a ten krok wywołał nową falę potępienia ze strony Stany Zjednoczone Ameryki, Korei Południowej, Japonii i innych. Nowe sankcje są prawdopodobne i mogą uderzyć w gospodarkę Korei Północnej, utrudniając wyżywienie narodu i utrzymanie armii. Kim uważa, że korzyści przewyższają ryzyko i liczy, że relacje z Rosją wzmocnią jego reżim długoterminowo. Jednak Ukraina się nie poddaje, walczą mądrze, zamieniając ten sojusz w problem dla przeciwnika. Szybko się dostosowali, stosując sprytne taktyki, by uniemożliwić nowym żołnierzom przechylenie szali zwycięstwa. Żołnierze północno-koreańscy są zdyscyplinowani i agresywni, ale nieprzygotowani na zaawansowane technologicznie pole walki na Ukrainie. Drony, precyzyjne uderzenia i wojna elektroniczna ujawniły ich słabości. W marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukraińskie siły specjalne zniszczyły rosyjski magazyn amunicji w Kursku, zawierający pociski z Korei Północnej.
Jednym uderzeniem zniszczono dziewięćdziesiąt procent broni. W kwietniu dron zabił dwadzieścia pięć północno-koreańskich żołnierzy, którzy nie potrafili rozpoznać brzęczenia nad głowami. Ukraina również atakuje ich łączność. Bariery językowe między Rosją a północno-koreańskimi oddziałami spowodowały zamieszanie. Ukraińscy hakerzy zakłócają łączność radiową Rosjan, pogarszając ich sytuację i zbierając dane wywiadowcze. W styczniu w Kursku schwytano dwóch północno-koreańskich sierżantów, którzy ujawnili szczegóły szkolenia i morale. Nad liniami wroga zrzucane są ulotki po koreańsku wzywające do poddania się. Choć mało prawdopodobne, nawet kilka dezercji mogłoby zachwiać władzą Kima. Taktyki te dowodzą, że Ukraina nie tylko reaguje, ale też przechytrza wroga. Atakując linię zaopatrzenia i wykorzystując technologię, Ukraina uniemożliwia żołnierzom Korei Północnej stanie się decydującym czynnikiem, na który liczy Putin. Ukraińscy urzędnicy wykorzystują to także do zdobywania międzynarodowego wsparcia, wskazując, że zależność Rosji od Korei Północnej świadczy o desperacji Putina. To okazja, by przedstawić Rosję jako państwo zbójeckie, które opiera się na innym państwie zbójeckim, co może pomóc Ukrainie zdobyć więcej broni i pomocy. Ten sojusz nie tylko zmienia bieg wojny, ale wstrząsa całym światem. Oto jak reagują inne kraje. NATO nazwało to eskalacją, która czyni wojnę znacznie bardziej niebezpieczną. Obawy dotyczą nie tylko żołnierzy, ale również wpływu na globalną stabilność. Otwarta współpraca Rosji i Korei Północnej może zachęcić inne autorytarne reżimy do podobnych działań. Stany Zjednoczone Ameryki i Unia Europejska rozważają nowe sankcje, aby ukarać oba kraje. Sankcje są już tak surowe, że trudno znaleźć nowe sposoby na ich zaostrzenie. Korea Południowa, obserwując uważnie Koreę Północną, jest szczególnie zaniepokojona. Obawiają się, że pomoc Rosji może wzmocnić armię Korei Północnej, co stanowiłoby większe zagrożenie dla Półwyspu Koreańskiego. Na świecie sojusz między Rosją a Koreą Północną przekształca mapę sił. Chodzi o tworzenie nowego bloku, który stanowi przeciwwagę dla Stany Zjednoczone Ameryki i ich sojuszników, a nie tylko o wzajemną pomoc dwóch krajów. To jeszcze nie jest pełny sojusz, ale to krok w tym kierunku i sprawia, że inne kraje są zaniepokojone. Iran, który dostarcza Rosji drony, może zbliżyć się do tej grupy. Inne autorytarne reżimy mogą wziąć z tego przykład, jednocząc się przeciwko Zachodowi. Ta zmiana może zwiększyć częstotliwość i utrudnić rozwiązywanie konfliktu. Ukraina ma teraz szansę przekuć desperację Rosji w swoją przewagę. Fakt, że Putin zwraca się do Korei Północnej po dziesiątki tysięcy żołnierzy, jasno pokazuje światu, że Rosji kończą się możliwości. Ukraina może to wykorzystać, pokazując, że Moskwa polega na jednym z najbardziej odizolowanych i brutalnych reżimów świata, co może skłonić sojuszników Ukrainy do jeszcze większego wsparcia. Europa i Kanada zobowiązały się w tym roku przekazać ponad trzydzieści pięć miliardów euro pomocy wojskowej, a prawie pięćdziesiąt krajów wysyła broń, szkolenia i wsparcie.
Wraz z Koreą Północną w grze, kraje jak Korea Południowa rewidują swoje stanowisko. A nowi partnerzy mogą być bardziej skłonni wysyłać broń, a nawet personel. Ukraina może wykorzystać ten moment, by przekonywać, że wojna wykracza poza jej granice. Chodzi o powstrzymanie rosnącego sojuszu dyktatorów. Ten przekaz może odblokować kolejną falę potrzebnego wsparcia do dalszej walki. Chiny, największy sojusznik Korei Północnej i główny gracz w regionie, są w trudnej sytuacji. Chiny nie są zadowolone z perspektywy zacieśnienia relacji między Koreą Północną a Rosją. Silniejszy sojusz Rosji i Korei Północnej mógłby ograniczyć wpływy Chin na Kim Dzong Una. Z drugiej strony Chiny nie chcą zrażać Rosji, którą widzą jako partnera w przeciwstawianiu się Stany Zjednoczone Ameryki i ich sojusznikom. Chiny milczą, ale na pewno obserwują każdy ruch i rozważają swoje opcje. Jeśli ten sojusz zbyt się umocni, może zmusić Chiny do zajęcia bardziej stanowczego stanowiska, zaburzając globalną równowagę sił. Wojna Rosji to bałagan na własne życzenie. Obsesja Putina na punkcie podbojów cofnęła Rosję militarnie o prawie dwie dekady, a kraj został odizolowany, uboższy i słabszy. dziewięćdziesiąt procent jej armii już nie istnieje. Wydano dwieście jedenaście miliardów dolarów, a sankcje miażdżą gospodarkę. To nie była decydująca wojna, to była lekkomyślna inwazja, a teraz Rosja tonie w konsekwencjach własnej agresji. Smutne jest to, że Putin naprawdę nie wyciągnął żadnej lekcji, a ten bezpośredni sojusz z Koreą Północną to kolejny poważny błąd. Putin zwracający się do Korei Północnej po żołnierzy to nie tylko desperacja, ale i upokorzenie. Rosja, niegdyś postrzegana jako światowa potęga militarna, błaga jeden z najbiedniejszych i najbardziej odizolowanych reżimów świata o przysłanie żołnierzy do walki w jej wojnie. Niedożywieni i nieprzygotowani żołnierze nie ocalą go, to tylko więcej straconych istnień. Ukraina stawia czoła dwóm dyktatorom i wciąż walczy pomimo trudnej sytuacji. To nie tylko siła, ale też iskra nadziei pokazująca światu, jak naprawdę wygląda przeciwstawianie się tyranom.